Mamy to, Polsko. Jest decyzja w sprawie ważności wyborów na prezydenta. Sąd Najwyższy w końcu podjął decyzję. Zobacz sam, co powiedział sędzia.
Po rozpoznaniu na posiedzeniu jawnym w Izbie Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku z udziałem prokuratora generalnego i przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej sprawy ważności wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej przeprowadzonych szesnastego maja i pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na podstawie sprawozdania z wyborów przedstawionego przez Państwową Komisję Wyborczą oraz opinii wydanych w wyniku rozpoznania protestów przeciwko wyborowi prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej po uwzględnieniu obwieszczenia Państwowej Komisji Wyborczej z dnia drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o wynikach ponownego głosowania i wyniku wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oraz biorąc pod uwagę stanowiska prokuratora generalnego i przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej na podstawie artykułu sto dwudziestego dziewiątego ustęp pierwszy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz artykułu trzysta dwudziestego czwartego paragraf pierwszy ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeks Wyborczy, stwierdza ważność wyboru Karola Tadeusza, Karola Tadeusza Nawrockiego na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dokonanego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Prosiłbym Cię o zostawienie like oraz subskrypcji, ponieważ YouTube ucina mi zasięgi. Będę wdzięczny. A tymczasem zapraszam na dalszy seans.
Proszę usiąść, zostaną podane ustne motywy tego rozstrzygnięcia. Podstawą prawną przeprowadzenia wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, których data została wyznaczona na osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, były artykuł sto dwudziesty siódmy w związku z artykułem sto dwudziestym ósmym ustęp drugi Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i ustawa z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeks Wyborczy. Wybory zarządzono postanowieniem marszałka Sejmu z dnia piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie zarządzenia wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę Państwa, wiele kwestii, które zostało tutaj poruszonych na posiedzeniu w pierwszej części przed przerwą, miało charakter dyskusji z pewnymi zarzutami, argumentami, które pojawiały się w przestrzeni publicznej, były kierowane w, jako argumenty podważające przebieg procesu wyborczego, liczenia głosów, czy też ostatecznego wyniku wyborów. Wiele z tych kwestii udało się wyjaśnić na tym posiedzeniu przed przerwą.
Chcę zwrócić, Sąd Najwyższy pragnie zwrócić uwagę, że Państwowa Komisja Wyborcza na podstawie posiadanych dokumentów i uzyskanych informacji o przebiegu głosowania i wyborów w dniach osiemnastego maja i pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku stwierdziła, że w trakcie głosowania, w szczególności w dniu ponownego głosowania, miały miejsce incydenty mogące mieć wpływ na wynik głosowania. Państwowa Komisja Wyborcza pozostawiła Sądowi Najwyższemu ocenę ich wpływu na wynik wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Podczas dzisiejszego posiedzenia Sądu Najwyższego w sprawie stwierdzenia ważności wyboru prezydenta przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej zmodyfikował to stanowisko i wskazał, że w związku z rezultatem postępowań dowodowych przeprowadzonych w toku rozpatrywania protestów wyborczych przez Sąd Najwyższy, wspomniane incydenty nie mogły mieć wpływu na wynik wyborów. Sąd Najwyższy, co trzeba wyraźnie podkreślić, po zapoznaniu się z każdym złożonym protestem zauważa, że liczba wniesionych protestów nie że sama liczba wniesionych protestów nie zwiększa wagi ujętych w nich jednobrzmiących zarzutów, jeżeli zarzuty te są tożsame treściowo i nie dotyczą własnego, konkretnego, rzeczywistego interesu wnoszącego protest. W takim przypadku efekt skali nie ma znaczenia z punktu widzenia oceny dokonywanej przez Sąd Najwyższy. Podobnie wypowiedział się już Sąd Najwyższy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, wskazując, że nie można dokonywać oceny wyborów na podstawie liczby wniesionych protestów. Tak w postanowieniu z piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku o sygnaturze trzy S W dwieście czterdzieści siedem łamane na dziewięćdziesiąt pięć. W pierwszej części dzisiejszego posiedzenia pani sędzia sprawozdawca bardzo szczegółowo zreferowała skalę wnoszonych protestów, jak również zapadające postanowienia. Zreferowała też powody, dla których niektóre z protestów zostały uznane za zasadne. Sąd Najwyższy wskazuje, że nie mogły zostać uwzględnione podnoszone w protestach wyborczych wnioski o ponowne przeliczenie głosów we wszystkich obwodowych komisjach wyborczych w Polsce. Przepisy kodeksu wyborczego nie przewidują bowiem takiej możliwości. Możliwe jest dokonywanie oględzin kart wyborczych, ale wyłącznie w odniesieniu do konkretnych obwodowych komisji wyborczych, jeżeli wykazane zostanie, że podczas liczenia głosów bądź przy sporządzaniu protokołu z głosowania doszło do nieprawidłowości. Podjęcie takiej decyzji jedynie w oparciu o zgłaszane prawdopodobieństwo zaistnienia nieprawidłowości bądź analizę statystyczną nie znajduje żadnego uzasadnienia i byłoby sprzeczne z prawem. Należy zauważyć, że podobnie argumentował również prokurator generalny w stanowiskach, które zajmował w sprawach indywidualnych, na przykład w sprawie o sygnaturze jeden N S W dziesięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt trzy łamane na dwadzieścia pięć.
W związku ze stanowiskiem prokuratora generalnego wyrażonym w trakcie dzisiejszego posiedzenia, że nie jest znana dokładnie liczba głosów oddanych na poszczególnych kandydatów, Sąd Najwyższy wyjaśnia, co następuje. Fakt, że głos każdego wyborcy jest równie ważny. Jeszcze raz podkreślę, głos każdego wyborcy jest równie ważny. Należy też dokonać wszelkich starań, aby został on przypisany kandydatowi, na którego rzeczywiście był oddany. Musi być oceniany w świetle artykułu sto dwudziestego siódmego ustęp szósty Konstytucji, a przepis ten stanowi: na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wybrany zostaje kandydat, który w ponownym głosowaniu otrzymał więcej głosów. Zatem dla rozstrzygnięcia w przedmiocie ważności wyboru prezydenta istotne jest ustalenie tego, który z kandydatów uzyskał w powtórnym głosowaniu więcej głosów. A całokształt okoliczności jednoznacznie wskazuje, że Karol Tadeusz Nawrocki w ponownym głosowaniu otrzymał więcej głosów niż Rafał Kazimierz Trzaskowski. Przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej wniósł o podjęcie uchwały stwierdzającej ważność wyboru Karola Tadeusza Nawrockiego na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dokonanego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Prokurator generalny, zakładam, że oddaje tutaj dobrze intencje, nie sprecyzował swojego stanowiska w odniesieniu do podjęcia uchwały stwierdzającej ważność wyboru Karola Tadeusza Nawrockiego na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dokonanego w dniu pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po analizie sprawozdania Państwowej Komisji Wyborczej i opinii wydanych przez Sąd Najwyższy w trakcie rozpoznawania protestów wyborczych, a w szczególności stwierdzonych w nich uchybień, Sąd Najwyższy uznał, że żadne z tych uchybień, jak również wszystkie one łącznie, nie dają podstaw do kwestionowania ważności wyboru prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dokonanego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mając na uwadze powyższe, na podstawie artykułu sto dwudziestego dziewiątego ustęp pierwszy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz artykułu trzysta dwudziestego czwartego paragraf pierwszy Kodeksu Wyborczego, Sąd Najwyższy orzekł jak w sentencji. Proszę Państwa, do tego, do, do, do uchwały zostały sporządzone, zgłoszone trzy zdania odrębne. Oddaję głos panu sędziemu Leszkowi Boskowi.